Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku mojego wideoblogu.
Dobra, to zaczynamy.
Dziś, tak jak wspominałem ostatnio, drugi dzień naszych zmagań u Kadafiego, czyli Hard Adventure Weekend 2024, dzień drugi.
Najwyższy czas.
Siadajcie wygodnie, zapinajcie pasy i lecimy.
Wow. <laughs> O, że...
Jak zapewne pamiętacie z poprzedniego odcinka, w pierwszym dniu na powrocie z Żywca do bazy zahaczyliśmy mały odcinek terenowy, który zweryfikował znacząco nasze umiejętności techniczne. W takim momencie bardzo zasadne okazało się podjęcie decyzji, jaką trasę będziemy jechać przez kolejne 2 dni. Nie mówimy tutaj o trasie beginners, ale zastanawialiśmy się między medium a między hard. Ja z początku miałem jechać trasę medium, ale w zeszłym roku podjąłem wyzwanie medium i przejechałem je bez większych problemów, a w końcu przecież to Hard Adventure Weekend, więc stwierdziliśmy, że jedziemy odcinek hard. Nadmienię jeszcze tylko, że podczas dzisiejszej relacji, podczas dzisiejszej trasy udało się nam sparować interkomami, tak więc podczas trwania tej relacji będziecie słyszeć rozmowy moje i moich współtowarzyszy niedoli.
Raz, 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 raz. Raz, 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 raz. Dobrze, XR padło.
Ja pod koło.
Możecie kogoś pozdrowić, bo może będę miał wasze głosy na nagraniu. <laughs>
O.
O ile mi się mikrofon nie zepsuł.
To mamo, mam nadzieję, że tego nie oglądasz.
<laughs>
Jeśli jesteśmy przy interkomach, to od razu Wam zdradzę, że wspólnie pod koniec dzisiejszego dnia stwierdziliśmy, że jednak połączenie interkomami w tak dużej grupie jest naprawdę zbawienne. Zwłaszcza, że chodzi tutaj o względy bezpieczeństwa, ale również na podjazdach, gdzie na przykład jedna osoba podjeżdża, widzi, że coś się dzieje na trasie, ktoś się przewrócił, informuje, żeby nie wjeżdżać na przykład, bo podjazd jest bardzo techniczny, żeby poczekać, aż kolejna osoba udrożni trasę i tak dalej, więc są to bardzo, bardzo ważne rzeczy.
Dawaj, dawaj. Dawaj.
Nawet jeżeli coś na trasie się dzieje, coś zauważymy niebezpiecznego, to wtedy zawsze tym interkomem możemy się ostrzec.
Kurwa, za chwilę te kolejne będą. Te kolejne no takie, że góra jest pod skosem i zawsze kiedyś w nią wpadnie, tylko kwestia czasu kiedy.
Tak. Kolejnie podobno jest taka zasada, że nie trzeba z nią walczyć, tylko dać się jej prowadzić.
Tak.
Trzeba steady gaz trzymać albo dodawać gaz.
Albo dodawać, żeby przód ten, no.
Trzymaj steady gaz z górki, no nie wiem, dla mnie to jest...
No właśnie, kurwa.
Nie zrozumcie mnie źle, nie mówię tutaj, że jazda z interkomem i łączenie się w grupy to jest coś, co musi być zrobione. Ale jeżeli już jesteśmy połączeni, może nie wszyscy w grupie muszą być połączeni, to dobrą praktyką jest to, żeby na pewno pierwsza osoba i ostatnia miała ten interkom, dlatego że pierwsza zawsze jest w stanie ostrzec osoby, które jadą za nią, o jakichś tam niebezpieczeństwach, utrudnieniach na trasie, natomiast ostatnia osoba zamyka niejako grupę i jest w stanie powiedzieć tym, którzy są z przodu, że coś na przykład na trasie się wydarzyło, żeby się zatrzymali albo żeby się wrócili i pomogli. Optymalnie byłoby, gdyby jeszcze w środku jedna osoba była też z tym interkomem. Jeżeli macie kardo na przykład, no to wtedy ta osoba też zapewnia większy zasięg całej grupie, gdyż podaje sygnał dalej.
No, to już było tak bardziej hard.
Jak widzicie, trasa była dość mocno urozmaicona, od bardzo suchych nawierzchni po takie grząskie, błotniste przejazdy gdzieś tam pomiędzy krzakami.
No ja bym zszedł z motocykla ogólnie, panowie, bo tu...
A co tam się dzieje?
Wiesz co, są połamane dechy.
Nieładnie, nieładnie.
Ta chwilowa przerwa w trasie spowodowana była tym, że na naszej drodze pojawił się mostek metalowo-drewniany, w którym brakowało sporo kładek, no i można było albo przeprowadzić motocykl przez ten mostek lub przejechać przez rzekę pod spodem.
A, po lewej jest kamieniołom, panowie.
Tak.
A to jest ten kamień, o którym opowiadaliście?
Tak. Tam z tyłu po lewej stronie są te podjazdy, nie?
Są fajne podjazdy, można sobie poskakać.
Jak się jedzie?
Jadę. Wow. Cały? Co tam jest?
To znaczy, że...
Czekaj, pomogę ci. Czekaj, pomogę ci. <sighs> Dawaj.
Moment! Nie, spokojnie, spokojnie, spróbuję już.
No.
Ej, wy się nie zorientowaliście, że
Proszę.
O, spoko, kamień. Jeszcze pociągnij.
Czekaj, a sorry. Jest.
nie montowaliśmy, bo wydech wypadł. Wypadł wydech Pawkowi, montowali.
Czekajcie, zobaczę tylko, czy ten chłopca da radę. Jest, okej, jest okej. Wyszedł.
Go. O kur... No to chyba zaczyna się.
Chyba wszyscy z nas liczyli na to, że prognozy pogody, które były wyświetlane na wszystkich serwisach informacyjnych, w jakiś sposób się nie sprawdzą. No ale wiedzieliśmy, że jak na każdym z serwisów zapowiadają burzę i deszcz, to jednak one w końcu przyjdą.
Jak jest, panowie? Bo się nagrywa, powiedzcie coś, jak jest. Jest dobrze, niedobrze.
Bardzo, bardzo dobrze.
<laughs>
Ten słynny filmik, bo się nagrywa, jak skakał na tym rowerze, nie?
Tak.
To się kameruje.
No, no.
W tym miejscu dla osób troszeczkę mniej doświadczonych wspomnę tylko, że być może taka beztroska jazda przez kałuże rzeczywiście wygląda bardzo fajnie i spektakularnie oraz jest niebywałą frajdą.
O.
To jednak miejcie na uwadze to, że w takich kałużach może czyhać na Was bardzo dużo niebezpieczeństw. Raz, że taka kałuża może być głębsza, niż się Wam wydaje. Poza tym pod powierzchnią wody może czaić się jakieś niebezpieczeństwo w postaci jakiejś przeszkody.
Uważajcie, bo tam jest kamień taki duży na środku. W tej wodzie.
Jakie są warunki tam?
O kurde.
No jest ślisko w chuj i dusz.
A to napęd się nie.
Nie mogę, bo się wyjebać.
Trochę jest zwinięty.
Przejezdne jest czy nie?
Jedziemy, jedziemy, tak, cały czas jedziemy. O.
690 to rozrzuca, czyli podobnie. A,
O.
małem gdzieś tam ze mną jest. Ja się boję, kurwa, kamieniem dostać do tego KTM-a.
Kurwa, to dogoni. A przynajmniej wiadomo, kiedy odkręcać. Bo jeździ ze mną samochód.
Tak.
To jak w limuzynie.
Kolega GS-em wjechał, a ja się znowu położyłem go w połowie góry. A jedno podniesienie w takim gównie i...
Yeah, he's looking for the longest run ever possible.
A dwa podniesienia, a to trzy były, bo jeszcze tamto musiałem podnosić.
It was too short for him.
No i to jest właśnie Hard Adventure Weekend u Kadafiego. Jeden podjazd, ale jest mega długi, mega kamienisty. No i dzieje się, dzieje się. O. Nie ma...
Coś ze sprzęgłem chyba mam. Wepchnijmy ten motocykl, bez odpalania nawet teraz.
Okej.
Jedziemy. Jak lekko, to tak to można wjechać. Ale to ty musisz dawać znak.
A jedźmy na łąkę może, co?
Panowie, ale to...
Pomógłbym, ale się nie zmieści.
Dobrze wam idzie, chłopaki.
Dobrze, dobrze.
To ty miałeś mu pomóc.
Dobra.
Tu daleko?
Idź.
Dawajcie go na trawę.
To był jeden z dłuższych podjazdów i dość techniczny, ale jak się później okazało, nie najtrudniejszy z tych wszystkich, które były przewidziane na dzisiejszy dzień, nie mówiąc już o dniu kolejnym. A sama trasa w dniu dzisiejszym miała liczyć około 170 km.
Ale tu piękne są.
Ale widok.
No, a tu jest kosmos. Pięknie. Właśnie z takiej turysty to jest fajne to, że można naprawdę dużo i daleko zwiedzić, no bo na nogach to...
No.
To co zwiedziłeś?
Co zobaczyłem?
Widzę chmury, lasy, wodę, kurwa. Co jeszcze ciekawego widziałem?
Co zobaczyłem, to moje, nie? <laughs>
Tak.
Jak mogliście zauważyć, trasa pochłaniała kolejne motocykle. Po zjeździe na bazę okazało się, że aż 11 sztuk musiało zostać zwiezionych z trasy na bazę, gdyż nie dało rady. I pomimo tego, że te wszystkie podjazdy tutaj w obiektywie kamery wyglądają bardzo niewinnie, to musicie mi uwierzyć, że naprawdę było co jechać. Sami zresztą zobaczcie.
Co jest? O kurde.
Pchanie jest fajne, w sensie wiesz, pchniemy go, zrobię trakcję i wtedy pojedzie.
No. No.
No, ale... No dobra, to...
Siadaj.
Wiesz, tutaj na prostsze wtedy dojedziesz.
Jedziesz? Jedź.
No.
Pamiętajcie, że podczas takiego pomagania, podczas podjazdów, zwłaszcza takich kamienistych, żeby być całkowicie ubranym w strój ochronny, czyli kask, najlepiej gogle, zamknięta szybka, rękawiczki, oczywiście wszystkie ochraniacze, dlatego że łatwo jest otrzymać strzała na przykład jakimś kamieniem.
Zapchana jest trasa.
Jaka?
Zapchana. Leżą tam, wiesz. O, leży jeden.
Patrząc na godzinę oraz widząc, co się dzieje na trasie, wspólnie z Kubą i Staszkiem stwierdziliśmy, że objeżdżamy ten podjazd po to, żeby nie tracić czasu i jakoś specjalnie nie wypompować się z sił, dlatego że do końca dzisiejszego dnia mieliśmy już bardzo niewiele czasu, a kilometrów jeszcze trochę było. Więc mieliśmy do wyboru albo męczyć się z jednym podjazdem, a później wracać od razu na bazę, albo zrobić krótki objazd i później jeszcze cieszyć się jak najdłuższą jazdą off-roadzie. Zwłaszcza że Kadafi prosił, żeby o godzinie 18, nieważne gdzie jesteśmy, zjeżdżać do asfaltu i wracać już na rancho Adama. Po to, żeby oni jako organizatorzy wiedzieli, że nic nam nie jest, że nie muszą jeździć po trasie i nas szukać. Pod koniec dnia pogoda zmieniła się diametralnie, sprawiając nam dosyć dużego figla. Mianowicie jazda po Beskidzie Żywieckim i w ogóle w każdym terenie, jeżeli jest sucho, jest dość w miarę prosta, pod warunkiem, że nie jeździcie jakichś rzeczywiście bardzo ekstremalnych podjazdów. Ale jeżeli spadnie deszcz, jeżeli zacznie robić się ślisko, no to rzeczywiście tutaj zasady gry już się zmieniają i czasami nawet najprostszy, najmniejszy podjazd, który normalnie nie sprawiłby Wam żadnych problemów, jeżeli jest ślisko, jeżeli jest błoto, jeżeli jest taka maź powierzchniowa na tej powierzchni, no to wtedy zaczyna się robić naprawdę bardzo ciekawie i to do tego stopnia, że parę metrów, paręnaście metrów można pokonywać naprawdę w bardzo długim czasie. I tutaj na przykład w tym miejscu spędziliśmy, myślę, że spokojnie pół godziny, wypychając kolejne motocykle z kolejn i z takiego później dużego, z takiej dużej paryi, w której motocykle po prostu się blokowały.
Nie, co to?
Nie będę na bokiem się.
<laughs> A ile masz, jakie masz ciśnienie?
Wyjadę jak jeden. Ale patrz, ta opona nie działa chyba na błocie w ogóle.
O.
Ta opona tańczy mi jak...
Dawaj go za kierę.
Przyczepności nie było w ogóle. Pomimo tego, że niektórzy z nas mieli tublisy, mieli musy, odpowiednie ciśnienia w kołach i tak dalej, żadna opona nie miała tutaj trakcji. Było tak niesamowicie ślisko, że jak wystawialiście nogę, żeby się podeprzeć, to ta noga wam moment odjeżdżała jak na lodowisku. No i nie było opcji. No, masa motocykla, wysoki środek ciężkości plus warunki atmosferyczne i już gleba. A jak wiecie, każde podniesienie motocykla w takich warunkach to jest dodatkowy wydatek energetyczny, który sprawia, że jesteście coraz bardziej spompowani, coraz bardziej zmęczeni i nie macie siły na to, żeby walczyć już później z tym motocyklem. A warunki były naprawdę trudne.
Brawo!
Gazu!
Oh my god!
Wydawać by się mogło, że najgorsze już za nami, ale jednak przed nami były jeszcze różne inne niespodzianki. Przy takich obfitych opadach deszczu wszystkie niecki, zagłębienia, które pojawiły się na naszej trasie, zaczęły wypełniać się ogromnymi ilościami wody, sprawiając, że zamieniały się w takie mikro jeziorka, które musieliśmy pokonywać. Oczywiście nie znając wcześniej tego terenu, nie znając wcześniej tych tras, mieliśmy taką obawę, że no nie wiadomo, co tam w sumie pod tą wodą się dzieje, czy tam jest głęboko, czy tam nie jest głęboko. A jak zapewne wiecie, utopić motocykl wcale nie jest tak trudno, więc tutaj każdy miał lekkiego stresa, mi się wydaje. No i rzeczywiście jeden motocykl, czy też kilka motocykli tutaj poległo i musiały zostać zwiezione do bazy, gdyż elektronika, czy tam gaźniki, czy też inne rzeczy, airboxy zostały po prostu najzwyczajniej w świecie zalane i motocykle odmówiły posłuszeństwa.
Chciałbym powiedzieć, że pada deszcz.
<laughs>
I have to go, so we finish before sunset.
Jak tam, panie Piotrze?
Yeah, let's go. I'm ready for action.
Przepysznie.
<laughs> How are you, my friend?
Yeah, great, great, great.
<laughs>
Greece is very pleased with these conditions.
Yeah, conditions are great. <laughs>
Yeah. Silly guys searching for silly things.
Yeah, <laughs> exactly.
It's nice.
So yeah, <laughs> Greece?
Greetings from Greece.
You are from Greece, yeah?
Yeah. I came for the event.
Okay, great. No muszę przyznać, że trasa hard w takich warunkach potrafi wybrać jaja. Naprawdę. No, zbliża się godzina 18. Chłopaki będą jeszcze kończyć. Zostało nam jakieś 17 km do końca, ale ja sobie już tam odbiję na asfalt, będę wracał na bazę. No bo już jest późno. Ja też zostawiłem żonę razem z dziećmi w ośrodku. Poza tym jestem już trochę dojechany, zmęczony. A zawsze na końcówkach takich tras lubią się dziać różne dziwne rzeczy. Mam nadzieję tylko, że jakoś na czuja dojadę do rancza Adama, gdyż nie mam prądu <laughs> w ogóle. W sensie nawigacja siadła, ładowanie z tego pięknego uchwytu chińskiego też siadło. No i telefon też siadł. <laughs> Także nauczka na następny raz, powerbank i trzeba mieć powerbanka ze sobą, jakieś właśnie zabezpieczenie prądowe, żeby jakoś dało się jechać. Szyba cała pierdzielona, nic nie widać. To prawdziwy hard dzisiaj, naprawdę. Naprawdę.
Jak się później okazało, jazda na czuja nie jest jakąś moją domeną, więc musiałem klasycznie pobłądzić, nadrobiłem jakieś 20 km i dotarłem na bazę dopiero około godziny 19:30. W takich warunkach atmosferycznych, przemoczony, zimno i tak dalej, więc przyjemności w tym raczej żadnej nie było, ale miało być hard, no to rzeczywiście było hard. Nauczka na przyszłość, zawsze powerbank, zawsze jakieś zabezpieczenie, tego typu, żeby po prostu wrócić spokojnie na bazę, żeby wiedzieć, w którym miejscu się znajdujemy, no i żeby mieć jakiś kontakt ze światem. Tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że się Wam podobało. Zostawcie lajka, zostawcie suba i oczywiście komentarz, jeśli jeździcie, jeśli chcielibyście się pojawić u Kadafiego. Z mojej strony bardzo duże uznanie dla Stanisława, którego przed chwilą mieliście na ekranie, który z Grecji przyjechał do Polski na kołach, tą właśnie BMW GSM 800, po to, żeby wziąć udział w Hard Adventure Weekend 2024. Tyle na dziś. Trzymajcie się, na razie. Hej!
Brawo!